Już ten piątek, najnowsza Gromda, a na niej mega ciekawa walka Piasek kontra Chacia. Piasek to wiadomo, dobrze go znać, bo wszędzie wejdziesz i dodatkowo jeśli masz paszport Polsatu, wszystko załatwisz.
Ale to nie ten Piasek, mordo.
Nie? A. Piasek z Gromdy świetnie się pokazał w turnieju, który wygrał. Od razu widać, że to jest naprawdę świetnie wyszkolony zawodnik i miał bardzo dużo wspólnego ze sportami uderzonymi w swoim życiu. Bardzo fajnie technicznie bijący i też inteligentnie walczący zawodnik. A jak wiemy, tacy zawodnicy, którzy sporo myślą i mają taki taktyczny umysł w walce, osiągają bardzo duże sukcesy, chociażby jak Don Diego. On właśnie ma taki komputer w głowie. Także bardzo ciekawy zawodnik kontra Chacia. Chacia pokazał przede wszystkim, że świetną formę w ostatnim turnieju. Naprawdę świetne warunki fizyczne. Trenuje w Norwegii, gdzie jest przepięknie. Z chętnie bym się tam wybrał też potrenować, bo mega fajny klimat. Ale już abstrahując od tego klimatu, Chacia pokazał, jak fajnie i konkretnie można kogoś znokautować nawet lewym prostym. Ten jego lewy prosty jest jednym z najlepszych chyba w lewych prostych w Gromdzie, jeśli nie najlepszym. Świetne warunki fizyczne, widać, że teraz bardzo mocno też trenuje, jest mega skoncentrowany. Wygrał ostatni turniej, gdzie pokazał się bardzo dobrze. Więc ta walka z Piaskiem, powiem Wam szczerze, bardzo się fajnie zapowiada. Faworytem bukmacherów jest tutaj Chacia, ale ja bym nie skreślał Piaska. Dla mnie to jest klasyczne 50-50. A ty, byku, co o tym sądzisz? Koniecznie dawaj znać w komentarzu.